W poprzednim filmie było pokazane, jak obliczyć azymut i wysokość gwiazdy, znając szerokość geograficzną, miejsce obserwacji, deklinację oraz kąt godzinny. Możemy też uprościć zagadnienie, jeżeli kąt godzinny wynosi 90 stopni, to znaczy jest godzina szósta w mierze astronomicznej. Jeżeli cosinus t wynosi 0, no to wystarczy nam formuła następująca. Iloczyn sinusa deklinacji i sinusa szerokości geograficznej miejsca obserwacji. Wpisujemy do kalkulatora tą formułę. Otrzymujemy funkcję trygonometryczną cosinus z. I teraz, aby zamienić wartość funkcji trygonometrycznej na miarę stopniową, korzystamy z funkcji odwrotnej i za pomocą kalkulatora postępujemy w następujący sposób.
Używamy funkcji odwrotnej do cosinus. Odnajdujemy w ten sposób wartość w mierze kątowej. W taki sposób odczytujemy kąty. A więc w ten sposób otrzymaliśmy szukaną odległość zenitalną, znając tylko szerokość geograficzną miejsca obserwacji i deklinację gwiazdy odczytaną z rocznika astronomicznego przy założeniu, że kąt godzinny wynosi 90 stopni. W ten sposób obliczyliśmy odległość zenitalną i wysokość gwiazdy.